Witam w kolejnym filmiku. Dziś bułeczki pszenne. Przepis jest bardzo prosty. Woda, sól, drożdże, mąka. I więcej czekania niż robienia. Ja jeszcze od siebie dodaję troszeczkę oliwy z oliwek dla smaku i konsystencji. Dla własnej wygody, czyli z lenistwa, podlewam odrobiną oliwy z oliwek.
Do tego ciasta idzie 70% wody, więc jest dość luźne i klejące. Po wyrobieniu pierwszy raz je złożę i odstawię do 3-godzinnego wyrastania. Po wyrośnięciu ciasto składamy, przykrywamy i odstawiamy ponownie na 30 minut do rośnięcia. Po 30 minutach ponownie składamy ciasto i znów odstawiamy na 30 minut do wyrastania. Składanie ciasta wzmacnia je, ujędrnia, robi się sztywniejsze. Pomaga później w ukształtowaniu bułek, żeby nie były placki.
Ostatnie składanie to już jest przy formowaniu bułek. Bez podsypki z mąki ciężko by było zrobić. No, można sobie ręce zamoczyć wodą, można oliwą, żeby było łatwiej. Jednak lepiej jest z mąką. Odcinałem kęsy ciasta średnio około 100 gram. Wyszło 18 bułek. Bułki na blaszkach rosną kolejne 30 minut. Do nacinania wykorzystałem nożyczki. To jest przyrząd podejrzany gdzieś tam w necie, ale się sprawdza. Mój piekarnik nie ma naparowania, więc po nacięciu bułek zesprajowałem je wodą. Pieczenie jest w 240 stopniach. Na filmie jest 8 minut, ale może wyjść więcej, bo to zależy, jak piecze który piekarnik. W moim przypadku wyszło 11. Pozostaje życzyć smacznego.